Cześć ekipa.
Cześć.
Cześć.
Z której jesteście klasy?
6B.
6B.
Nie ma Szymona, więc informatyka jest z kim? Imię masz?
Janek Krzyszewski.
A ty?
Bruno.
A ty?
Ignacy.
Co dzisiaj robiliście na informatyce? O czym rozmawialiśmy?
O Excelu.
O Excelu.
O Excelu. Wiecie mniej więcej, co to jest Excel?
Tak.
Tak.
Do czego służy?
Na przykład można tam obliczać różne rzeczy.
Obliczać.
Dokładnie. Na czym polegało wasze zadanie?
Żeby opisać
Pisać,
Co
na czym
co można robić na
można robić?
i informacje takie podstawowe.
Excelu.
Dokładnie, więc taka wasza jest rola wszystkich klas w tym tygodniu, czyli robimy prezentację z Excela, wysyłamy ją na Teamsy w domu, jeśli ktoś nie zrobił na lekcji, a wcześniejsza prezentacja była o czym?
Co chcemy robić na lekcji.
Co chcecie robić na lekcji? Co może być związane z informatyką? Co się będzie mieściło w naszym programie nauczania? Będziemy starali się Wam wprowadzać. No i co lubicie robić, Ignacy?
Nie, ja lubię bardzo robić te prezentacje, ponieważ są dla mnie satysfakcjonujące.
Super. A Ty co lubisz robić?
No, możemy nauczyć się montować jakieś rzeczy.
Wideo, tak?
Tak.
A Ty, Bruno?
Prezentację w slajdach.
Dobra, będziemy starali się to robić oczywiście. A drukarka 3D Was interesuje?
Tak.
Tak.
Patrzcie, co tam się dzieje za boku.
A się cały czas się patrzę.
No właśnie, tam coś się drukuje. Dobra. Dziękuję Wam bardzo. Tam drukarka się drukuje, a będziecie mieli zajęcia w przyszłym miesiącu. Jak zasłużycie, będziemy mieli zajęcia z drukowania 3D. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na przerwę. Do widzenia.
Do widzenia.